45 litrów krwi dziennie potrzebują wrocławskie szpitale. Stacje krwiodawstwa zapasów krwi nie mają. Najwięcej potrzeba jej w okresie wakacji. Dlatego właśnie teraz prowadzone są zbiórki krwi. Na Uniwersytecie Wrocławskim rozpoczęła się wiosenna wampiriada.
Generalnie oddawanie krwi jest taką jakby pomocą innym ludziom. Ludzie, którzy leżą na stołach operacyjnych, którzy są po wypadkach, potrzebują tej krwi, a nam nie szkodzi, jak oddamy 450 ml krwi. Jest to całkiem fajna i przyjemna, bezbolesna pomoc innym.
Chcemy krzewić taką misję prospołeczną wśród studentów. Chcemy zachęcać ich do oddawania krwi, ponieważ mamy świadomość tego, że tej krwi brakuje w naszych polskich szpitalach, tutaj również w naszych wrocławskich, i chcemy sprawić, żeby do takiej sytuacji nie dochodziło.
Zdecydowałem się oddać pierwszy raz krew, dlatego że mój znajomy ma rzadką grupę krwi i lekarze proponowali mu nieraz, żeby oddawał, ale nigdy nie chciał, bo się wiadomo, za pierwszym razem jest najtrudniej. No ale oddaję, regularnie oddaję, no i uważam, że no pomaga poprzez to, wiadomo, ludziom, których nie znam, no ale jest tak jednak trochę takie, człowiek się lepiej czuje, jak odda krew. Ja nieraz tak myślałem, że jak oddaję krew, no jednak, że komuś pomagam, prawda? Nie ma żadnego związku z tym, że oddaję krew, czy się jakoś gorzej czuję, czy ten, wszystko jest w porządku i robię to chyba piąty czy szósty raz. Robię to w Opolu, teraz we Wrocławiu pierwszy raz. No i chciałem powiedzieć, że jest to bardzo dobry pomysł, żeby właśnie na uniwerku to robiono, no bo nieraz człowiekowi no nie ma czasu, wiesz, żeby podejść do tego, jednak do tego punktu, gdzie się oddaje krew, a tutaj na miejscu po prostu po zajęciach możesz oddać krew i jest to po prostu pomocne też i uważam, że jak najczęściej, jak najwięcej takich akcji.
Mnie pierwszy raz do oddawania krwi namówił kolega z roku i to było z 2 lata temu. No i pierwszy raz z nim byłem i teraz oddaję dosyć systematycznie. I dlaczego warto oddawać krew? No myślę, że każdy może mieć taką sytuację w życiu, że będzie tej krwi potrzebował i czasami warto oddać, bo może w tym czasie ktoś inny potrzebuje, a nigdy nie wiadomo, jak będzie z nami.
Sam się mogę się kiedyś znaleźć w takiej sytuacji, będę potrzebował krwi. Chciałbym, żeby ona była w banku.
Moja przygoda zaczęła się jeszcze w technikum. Przyszli ludzie z Honorowego Centrum Krwiodawstwa i z Regionalnego Centrum Krwiodawstwa, przepraszam. I zaczęli nas zachęcać do tego, że można oddać krew, że można w tym pomóc jakoś ludziom. Jako że byliśmy uczniami, którzy nie działali w żadnych organizacjach, ani nic innego nie robili, stwierdziliśmy, że zaczniemy chodzić, oddawać krew. No to już 5 lat chyba oddaję krew.
Dlaczego warto pomagać? Dlaczego warto dawać krew?
Że pomóc innym ludziom, to jest chyba najważniejsza rzecz. Poza tym to nic nie kosztuje. To wystarczy podejść, oddać raz na jakiś czas krew, a wiadomo, że ta krew się komuś przyda. I to jest non-profit, ale człowiek się lepiej poczuje z tym.
Jak zachęcać inne osoby do oddawania krwi?
Jeżeli chodzi o uczelnię, to najlepszym sposobem jest chyba plakatowanie, żeby rozwiesić jak największą ilość plakatów informujących, w jakim dniu będzie się odbywała akcja, czym się zajmuje ta akcja. No jeżeli są studenci pierwszego roku, na każdej uczelni są zresztą, to wiadomo, że oni nie wiedzą na początku hasła wampiriady, nie wiedzą, co to jest, ale wystarczy im powiedzieć, że to jest honorowe krwiodawstwo wśród studentów i w tym momencie na pewno dużo ludzi się będzie się przewijało teraz przez to. Będzie oddawało krew.